Hej, witam serdecznie w kolejnym rozkładzie na kanale. Dzisiaj zobaczymy sobie, co mężczyzna chce Tobie powiedzieć, czy jest jakaś ważna wiadomość, którą właśnie chce Tobie przekazać, czegoś może co boi się powiedzieć, albo, albo gdzieś tam może planuje w najbliższych dniach, w najbliższych tygodniach, coś, co może chodzi mu po głowie. Także zobaczmy, przetasujmy karty, no i sprawdźmy faktycznie, co tutaj ciekawego. Przypominam, że na stronie duchowy kierunek kropka p l możesz zakupić czytanie prywatne, które bardziej szczegółowo może sprawdzić to, co, to, co w twoim życiu, jaka energia i tak dalej. Ok, pierwsza karta wypadła. Także zapraszam na duchowy kierunek kropka p l, a tymczasem patrzymy, co ciekawego chce ci powiedzieć mężczyzna. Przełóżmy karty, no i patrzymy, co ciekawego dzisiaj się pokaże. Także sprawdźmy może pięć kart. Ok, mamy pięć kart, także zobaczymy sobie, co tutaj ważnego powinnaś wiedzieć, czy też powinieneś od swojej drugiej osoby. Dobrze, także zacznijmy od pierwszej karty, odkryjmy ją, no i patrzymy i mamy na start Magicana, maga, no także wyjątkowo ciekawie. Magican, znaczy no mag w sumie w kontekście pytania o to, co mężczyzna chce ci powiedzieć, wskazuje na takie intencje, które mogą obejmować otwartość, chęć działania i wykorzystania dostępnych zasobów w waszej relacji. Ta karta symbolizuje siłę, na pewno taką pewność siebie i umiejętność też manifestowania rzeczywistości, sprawiania właśnie, że ona jest, staje się realna, to co, to co gdzieś tam pożądamy. Więc tutaj mężczyzna może chcieć ci powiedzieć, że ma pomysły i plany, które chce wdrożyć i jest gotowy działać, aby zrealizować te wszystkie zamierzenia. Może chcieć wyrazić swoje intencje związane z przeszło-, przyszłością waszej relacji, pokazując, że posiada kontrolę nad sytuacją i zamierza działać aktywnie, aby wprowadzić ją na nowy poziom. No, jest możliwe, że chce wyrazić, że ma odpowiednie umiejętności i zasoby, by zrealizować wasze wspólne cele. Gdzieś tam, jeżeli jakieś cele sobie postawiliście, to możliwe, że on już w kontekście właśnie nich, w kontekście tych celów, całkiem intensywnie myślał i tak właśnie gdzieś tam analizował, na ile jest w stanie to zrobić. I mam wrażenie, że gdzieś tam już w jego głowie taki dosyć pozytywny, pozytywny werdykt zapanował, czyli to, że po prostu jesteście w stanie oboje te cele osiągnąć, niezależnie tak naprawdę co to, co to było, co sobie zaplanowaliście. <laughs> No to mam wrażenie, że, że tutaj bardzo, bardzo, bardzo pozytywnie w jego głowie I gdzieś tam, no oczywiście zależnie jaki to cel, to tak długo potrzeba będzie na niego czasu, ale widać, że on jest dosyć pozytywnie i tak walecznie nastawiony, więc będzie chciał gdzieś te cele właśnie osiągać razem z tobą, no i gdzieś tam po prostu walczyć o to, żeby, żeby gdzieś tam dla ciebie sprawić tę te taką przyjemność, że tak powiem, czy też po prostu satysfakcję z tego właśnie osiągniętego kamienia milowego, zależnie od tego, co to, co to, co to jest. No i idąc dalej, mamy czwórkę mieczy. Czwórka mieczy to jest karta, która chce ci powiedzieć, że może ten mężczyzna w tej chwili przechodzić ten taki okres introspekcji, okres odpoczynku. Może to oznaczać, że potrzebuje czasu na przemyślenie swojej sytuacji i tej relacji z tobą. To może się właśnie wiązać z tym, że on dużo analizuje tą sytuację, dużo myśli o niej, o tych celach, które może sobie ustanowiliście. Natomiast tutaj w kontekście, w kontekście tego, tego wszystkiego, co, co do, do tej pory, to mam wrażenie, że to może oznaczać, że, że on gdzieś tam potrzebuje jeszcze chwili odpoczynku, potrzebuje jeszcze troszkę takiego, można powiedzieć, przerwy. Na przykład jeżeli planujecie, powiedzmy, nie wiem, wybudować dom albo, albo kupić mieszkanie, to możliwe, że potrzebuje jeszcze trochę czasu, jeszcze, nie wiem, dwa, trzy miesiące na przykład na przemyślenie wszystkiego, ale też właśnie odpoczynek, który to będzie potrzebny, na przykład jeżeli chcecie iść do dodatkowej pracy albo gdzieś tam coś otworzyć, jakiś biznes, to na przykład właśnie ten odpoczynek będzie mógł być potrzebny i tutaj właśnie w tym kontekście ten mężczyzna może to gdzieś tam brać pod uwagę i po prostu myśleć o tym troszkę długoterminowo, no bo też psychika tutaj będzie bardzo ważna, szczególnie jeśli chodzi o takie długoterminowe cele, to trzeba będzie dosyć być zapartym i właśnie przejść do przodu, także myślę, że dosyć racjonalnie podchodzi do tego tematu i chcę, żeby, żeby to było bardziej tak jakby nie wynikało z chwilowego impulsu, tylko właśnie z takiej długoterminowej, długoterminowej zaparcia właśnie do, do tego celu i dążenia do tego, niż, niż właśnie z takiego krótkoterminowego impulsu, który może szybko wygasnąć i wtedy ten cel no, gdzieś tam odchodzi w niepamięć. I mamy dalej trzy miecze. No ciekawie, mieliśmy cztery miecze, teraz trzy miecze. Trzy miecze karta oczywiście troszkę takiego, mm, można powiedzieć, smutku, pesymizmu. Natomiast tutaj w kontekście tym, o co pytamy, potraktowałbym ją jako jakiś taki znak, że pewne rzeczy trzeba będzie poświęcić. Pewne rzeczy trzeba będzie poświęcić, żeby to wszystko, co planujecie, wyszło. I to może być po prostu jakaś część danego celu, czyli stwierdzenie, że na przykład coś jest nierealne, no bo stawiając sobie, sobie nierealne cele, nigdy, nigdy nie osiągniemy tych celów, no i też zarazem wtedy może pojawić się frustracja, no bo, no bo te cele, które sobie zamierzyliśmy, zakładaliśmy, no nie zostały osiągnięte, więc pojawia się po prostu coś, coś niefajnego.
Uczucie tego, że nie spełniliśmy tego wszystkiego, co chcieliśmy, no więc, no więc też pojawia się właśnie ta frustracja. Więc mam wrażenie, że tutaj taka wskazówka od kart, żeby poświęcić jakąś część celu albo, albo cały jakiś konkretny cel. Jeżeli na przykład macie trzy cele, to może warto bardziej to rozłożyć i na przykład najpierw skupić się na czymś jednym, a potem dopiero wziąć się za kolejne dwa, niż, niż wszystkie naraz robić. No bo wtedy może wyjść taki miszmasz i żaden z tych, z tych celów, które sobie tam ustaliliście, nie zostanie po prostu zrealizowany. Jeżeli chcecie właśnie na przykład kupić dom, to może na, na przykład najpierw warto, najpierw warto nazbierać jakąś część kwoty i potem to oznaczyć jako jakiś tam sukces i dopiero potem przejść do kolejnych, do kolejnych części zbierania, albo na przykład postawić jakieś fundamenty oraz jakiś na przykład stan surowy, dopiero potem kolejny etap i tak dalej, żeby nie spieszyć się z tym i po prostu ustawić sobie jakiś tam realny cel, który nie będzie po prostu wybiegał poza wasze możliwości i realia, chociaż wiadomo, że mimo wszystko stawianie sobie wysoko poprzeczki i wysokich celów jest motywujące, gdzieś tam działa, działa dobrze, także ta taka mini presja może się nam w życiu czasami tutaj przydać jak najbardziej. No i idąc dalej mamy sześć pentakli, czy też denarów, karta, no karta w sumie ciekawa, karta w kontekście tego, co on chce ci powiedzieć, bo tak troszkę odbiegłem od tematu, natomiast oczywiście dalej mówimy o tym, co, co, co tutaj chce ci powiedzieć ten mężczyzna. Wskazuje na chęć równowagi. Jest możliwe, że, że on chce ci powiedzieć, że pragnie, pragnie, abyście wzajemnie się wspierali, szczególnie w trudniejszych chwilach, więc właśnie może przy tych, przy realizowaniu tych celów, mimo tego, że jest pozytywnie nastawiony, to jednocześnie chce tutaj takiego wsparcia obopólnego, motywowania siebie wzajemnie i myślę, że to jest taka gdzieś tam myśl przewodnia aktualnie jego, jego głowy. Musicie być gotowi na wspólny wysiłek i to na pewno będzie, będzie gdzieś tam przez niego jakby egzekwowane, że tak powiem, w następnych tygodniach. Możesz spodziewać się, że też on będzie wyrażał swoją gotowość do podjęcia działań na rzecz równowagi w waszym związku. Może mówić o tym, że zależy mu na tym, by obie strony inwestowały równą ilość czasu, równą ilość emocji, czy też jakichś tam spraw materialnych w te relacje. Także też możliwe, że to jakiś taki mały przekaz, że na przykład według niego na przykład gdzieś tam może materialnie nie inwestujecie porówno w tej relacje, a on by chciał mimo wszystko tej równowagi, także może to jest też jakaś kwestia, którą chce przekazać, może na przykład jakiś cel, który realizujecie, on na przykład pracuje więcej i zdaje mu się to nie fair, to może być jakaś taka kwestia, którą na pewno będzie chciał podnieść przy, przy gdzieś tam jakiejś rozmowie poważniejszej, także tego możesz oczekiwać. No i na koniec mamy królową buław.
Więc tutaj w kontekście tego, co chcę ci powiedzieć, to jest na pewno to, że docenia twoją siłę, docenia twoją kreatywność, więc widać, że mimo wszystko szanuje to, co wkładasz w te, w te relacje i w ten, ten wysiłek, który wkładasz, no nie jest mu obojętny. Widać, że, że on chce dążyć do realizacji swoich marzeń, więc też fajnie, że podziela te, te, te marzenie z tobą. Natomiast mam cały czas wrażenie nieodparte, że tutaj w jego myślach pojawiają się takie, takie jakby zagwozdki odnośnie tego, czy właśnie tutaj porówno gdzieś tam dajecie w tej relacji, na przykład jeżeli chodzi o gdzieś tam właśnie emocjonalne albo materialne rzeczy, i to będzie, myślę, rozważał jeszcze. To też może ta introspekcja tutaj wskazywać z karty czterech mieczy, bo właśnie gdzieś tam może przemyślał, że chce te cele realizować, bo są podobne do twoich, ale zarazem może myśleć, że może troszkę nierówno od siebie dajecie do nich. Mimo wszystko bardzo cię szanuję i bardzo doceniam twoją kreatywność. Tak też chciałbym może, żebyś dawała z siebie te zamiast stu procent na przykład to sto dziesięć procent. Także no, to tyle. Życzę ci oczywiście wspaniałego dnia i dziękuję za odsłuch. Do następnego czytania. Hej.